Witam, witam w kolejnym odcinku. Ja jestem Patryk Sygidus i chciałem Wam pokazać swojego dinozaura z origami. A tak poza tym to jeszcze Wam pokażę, jak zrobić taką bardzo prostą aplikację, w której możemy sobie, jak klikniemy na tego niebieskiego diva, to go skasujemy, a jak klikniemy add div, to nam się pojawiają nowe czerwone divy, które możemy kasować w ten oto sposób, po prostu na nie klikając. Czyli po prostu takie dodawanie i usuwanie divów w bardzo podstawowej wersji. Wcześniej już tę aplikację zrobiłem, ale teraz sobie zrobimy ją na nowo. I tak, pokrótce, co mamy gdzie? W naszych stylach mamy po prostu zrobiony taki styl, żeby był ten tryb ciemny, żeby był jakiś kontener z flexboxem zrobiony, żeby miał właśnie to szare tło, tam takie mało istotne rzeczy generalnie, żeby po prostu były kolorowe divy, te nasze nowo dodane na czerwono będą się wyświetlać, pierwszy jest na niebiesko i tam tego typu rzeczy. Tak, w HTML mam po prostu kontenera z divami. Pierwszy ten div w kontenerze jest z klasą blue, pozostałe są z klasą item. I jeszcze mamy button, po prostu dodawanie tych divów. I przejdźmy sobie do naszego main.js-a, w którym mamy pobranie naszego kontenera, pobranie naszego przycisku tutaj i pobranie tego oto niebieskiego diva oraz mamy dwie puste funkcje, add div, która będzie nam dodawać te czerwone divy, oraz mamy remove div, która nam usunie diva. Mamy też już zaczęte dwa add event listenery. Pierwszy to działa na nasz przycisk. Jak klikniemy ten przycisk, to ma się odpalić add div. Jeszcze jest na ten niebieskiego diva ustawiony jeden add event listener, który nam usuwa diva. No to sobie dodajmy, znaczy uzupełnijmy tę oto funkcję, żeby nam dodało ładnego czerwonego diva, czyli po prostu nam dodało jakiegokolwiek diva, bo już mam ten kolor ustawiony w CSS-ie. No to tak, piszę sobie najpierw const, sobie zrobię red div, żeby po prostu w zmiennej sobie to przechować i document create element i sobie tutaj piszę po prostu div. I sobie spróbujmy skonsologować, co nam w ogóle wykreował red div.
No i jak kliknę, muszę trafić, dobra. Czyli po prostu nam kreuje jakiegoś diva oto. Się nam skonsologował, więc muszę tego diva teraz dodać do naszego kontenera. Czyli tego tutaj, nie? On po prostu będzie dodany jako taki element. No i sobie teraz dodajmy go, czyli muszę się odwołać do naszego kontenera. Tutaj, zresztą skopiuję, bo jak się nie kopiuje, to można robić literówki, a jak się skopiuje, to się literówki raczej nie zrobi. Chociaż można na przykład skopiować, wiecie, bez ostatniej litery, nie? Też można zrobić tutaj błąd tak naprawdę. No dobra, czyli tak, będzie append child. Czyli po prostu na naszym kontenerze append child i jakiś element musimy tutaj dodać i dodamy sobie tego oto czerwonego diva. On już jest czerwony, jak już mówiłem, za sprawą po prostu naszego CSS-a. No i już się dodaje. Teraz spróbujmy sobie usunąć tego oto niebieskiego diva. Czyli odwołamy się po prostu, znaczy uzupełnimy tę oto funkcję remove div. Ona jest odpalana właśnie z tego add event listenera, nie? Tutaj, no. Czyli tak sobie weźmiemy, się odwołamy do naszego blue diva. No i teraz tak, co my musimy zrobić? To znaczy tak, nie odwołamy się do blue diva, tylko musimy się odwołać do kontenera, tego kontenera. Teraz tak, remove child. I teraz dopiero się odwołujemy do blue diva. No. I zobaczmy, czy nam to zadziała. Zadziałało elegancko, nie? Czyli po prostu pokażę to jeszcze raz. Sobie najeżdżam myszką na tego diva, nie? Tutaj już mam ściągnięte stąd. Mam dodany add event listener, czyli zdarzenie na klik ma się odpalić ta funkcja. Ta funkcja zagląda do tego kontenera, czyli do tego szarego. W nim wie, że w tym kontenerze wie, że ma usunąć jakieś dziecko. Jakie dziecko konkretnie? Tego niebieskiego. I usuwa. No i tak. A może byśmy chcieli zrobić tak, żeby ta funkcja usuwała nam jakiegokolwiek diva, na jakiego klikniemy, pod warunkiem, że ma tego add event listenera, nie? Bo teraz ona jest tak zaprogramowana, że usunie tylko tego niebieskiego diva, nie? A może byśmy chcieli ją wykorzystywać także do usuwania innych divów. Czyli tak, sobie spróbujmy ten event, nie? Event tutaj przekazujemy, nie? Sobie zobaczymy w ogóle w console logu, czym jest ten event. Console log e.
Tak. Jeżeli kliknę na to, nie, to się odpala właśnie ta funkcja, odpala się ten console log i nam się wyskakuje coś takiego, nie? To jest właśnie cały event, który mamy właśnie stąd, nie? Czyli po prostu informacja na temat tego zdarzenia, które zaszło. I tutaj jak sobie poszukamy, to mamy target, czyli po prostu cel eventu, nie? Tutaj mamy jakieś informacje, gdzie konkretnie kliknęliśmy, takie różne rzeczy, no czym, nie, myszką. Tutaj właśnie współrzędne naszego kliknięcia. A nas interesuje cel, na który kliknęliśmy, czyli target. Po e kropka target nam już daje konkretnie ten element. Więc jeżeli usunę cel, na który kliknąłem, to nam po prostu tak to robi. No, teraz możemy tę funkcję wykorzystać także do usuwania innych elementów, nie tylko niebieskiego diva. No i teraz tak, po prostu na tym czerwonym divie, jeszcze zanim go sobie dodam do tego kontenera, ustawię już mu od razu add event listener, nawet go skopiuję, czyli tak red div, znaczy red div kropka add event listener. Teraz sobie dodam kilka divów. O, już możemy zobaczyć, że to działa. No i po prostu tak to mniej więcej nam funkcjonuje. No to pokrótce jeszcze, żeby łatwiej było zrozumieć, to po kolei sobie wytłumaczymy całą naszą aplikację. Mamy po prostu tutaj kontener z divami, gdzie pierwszy ma klasę blue, pozostałe mają klasę item. Mamy jeszcze buttona. Style to tam, dobra, nie ma sensu tego omawiać. Ściągamy sobie tego naszego kontenera, ściągamy sobie nasz przycisk, nie? Ściągamy sobie niebieskiego diva, o, tego. I tak, tutaj mamy dwa add event listenery. Ten ma wywołać tę funkcję w momencie, kiedy zostanie kliknięty przycisk, nie? Czyli na przycisk masz wywołać tę funkcję. Jeżeli na ten niebieski div zostanie kliknięte, to masz wywołać tę funkcję tutaj. No i tak, ta funkcja ma przekazane właśnie event, czyli to właśnie ten obiekt, który wcześniej pokazywałem, i po prostu z kontenera masz usunąć dziecko i tak z eventu bierzesz cel, na który kliknięto i po prostu to usuwasz, nie?
Teraz tak, a w add div masz za pomocą create element stworzonego diva, którego przyporządkowujesz do tej zmiennej redDiv. Później na redDivie dodajesz add event listener, który działa na klik i po tym kliknięciu ma się wywołać funkcja ta. I później po prostu tego redDiva razem z jego add event listenerem dodajesz do kontenera. W ten sposób sobie dodajemy no, divy. To można robić także w Reactie bardzo fajnie. Tam to jest moim zdaniem lepiej rozwiązane, ale też wymaga trochę więcej takiej, powiedzmy, logiki dookoła. To jest taki bardziej podstawowy sposób, ale czy mój ulubiony? Zdecydowanie nie. Uważam, że jest fajniejszy sposób w Reactie, ale React też wymaga, powiedzmy, nieco większych umiejętności, niż my na chwilę obecną tutaj posiadamy. No i po prostu jeszcze sobie do tych takich rzeczy z divami wrócimy, na przykład jak zastąpić jednego diva drugim, a to już w innym odcinku. Na razie do widzenia.